Taki obrazek miałem w głowie, kiedy widziałem tę partię. No jednego elementu zabrakło, żeby wyszła z tego naprawdę przepiękna perełka. Poszła tutaj obrona sycylijska, wariant najdorfowy. No i tutaj Duda zdecydował się na główne podejście, klasyczne posunięcie F trzy. Tutaj plan jest taki, żeby zagrać goniec E trzy, hetman D dwa, zrobić długą, a ten pion na F trzy przydaje się po pierwsze do tego, żeby punkt E cztery zabezpieczyć, a po drugie, żeby punkt G cztery zabezpieczyć, no i żeby tutaj te piony mogły sobie swobodnie zasuwać dalej, więc to jest taki prosty, fajny plan. Czarny E sześć, Duda goniec E trzy, więc zawodnicy odklepali tutaj główną teorię. Tak jak widzicie, czarny zroszował w krótką stronę, no i teraz zaczyna się jazda, ponieważ mamy klasyczne przeciwne roszady w obronie sycylijskiej, a to oczywiście oznacza, że rusza stara dobra zasada, kto pierwszy, ten lepszy, czyli tutaj czarny będzie chciał atakować jak najszybciej na hetmańskim, no a biały będzie chciał atakować jak najszybciej na królewskim, no i akcja się rozstrzygnie w ten sposób, że kto pierwszy swój atak przeprowadzi, ten oczywiście wygrywa. Czas ma tutaj kolosalne znaczenie. No i w partii poszło H cztery, czyli tutaj Duda najbardziej prostolinijne podejście. No i przeciwnik zdecydował się odpowiedzieć ruchem B pięć. Tutaj no właściwie ciężko powiedzieć tak na dobrą sprawę, jak lepiej mógłby czarny się ustawić. No teoretycznie można by w ten sposób, może to byłoby troszeczkę lepsze, bo jednak ten skoczek na D cztery, jak zobaczycie w partii, naprawdę bardzo przydatna figura w ataku, więc może coś takiego delikatnie spowolniłoby atak białego, no i plus tutaj jest ta opcja nałożenia presji po linii C. Być może to było tutaj prawidłowym podejściem. Natomiast w partii nastąpiło B pięć, Duda H pięć, przeciwnik no już tutaj widział, że G pięć, G sześć kończy partię. No przykładowo, jeżeli czarny goniec B siedem, żeby w ten sposób atakować, no to tutaj od razu G pięć, można, można nawet zablokować to pole B cztery, no ale G sześć z planem H sześć, żeby pootwierać jak najwięcej linii na skrzydle królewskim, też bardzo fajne podejście. No więc w partii skoczek D siedem. No i muszę wam powiedzieć, że to, co Jan Krzysztof Duda tutaj zagrał, no to mnie po prostu zszokowało.
Skoczek F pięć. Skoczek F pięć jest oczywiście dosyć klasyczną ofiarą w obronie sycylijskiej, ale zazwyczaj to skoczek F pięć jest grane, kiedy król czarnego znajduje się w centrum szachownicy. I wtedy faktycznie tego czarnego króla można sobie po linii E atakować. No i to jest takie logiczne, często spotykane zagranie. No a tutaj skoczek F pięć, po cholerę w ogóle Duda tego skoczka oddaje. No i zobaczcie, co się wydarzyło dalej. Mianowicie nastąpiło bicie na F pięć, Duda się zaktywizował, czyli cała ofiara skoczka opiera się tylko na tym, żeby wygrać pole D pięć. I na polu D pięć skoczek jest naprawdę fenomenalną, potężną figurą. No ale dalej, no oczywiście tutaj widzimy ocenę Stockfisha, no ale ja tak patrzę na tą pozycję, mówię, kurde, no to serio jest rekompensata? No w sensie widać, że potencjał na atakowanie jest, no ale, no ale taka pełna rekompensata, kurczę, no nie wydaje mi się. No ale tutaj Duda miał naprawdę fenomenalną sztuczkę na radarze. Mianowicie w partii H sześć, no i nastąpiło G sześć. I zauważcie, że tutaj nawet można zacząć myśleć o zdobyciu tego skoczka z C sześć. Więc dzięki tej ofierze figury pojawiła się naprawdę mm, całkowicie nowa możliwość na podkręcanie ataku. Hetman C trzy jeszcze tutaj nie zdaje egzaminu, ponieważ oczywiście skoczek może zasłonić i tego mata nie ma, a po F cztery odzys- odzyskamy figurę, no ale czarny zyska bardzo dużo na aktywności, więc faktycznie można by w ten sposób podejść do tematu, ale jednak lepiej jest utrzymać tę inicjatywę. No i po prostu Duda najzwyczajniej w świecie bije na F pięć, no i właściwie ciężko powiedzieć, co tutaj ten czarny ma robić. No okej. Można by tego gońca rozwinąć, ale tutaj Duda ma na tyle mocną kontrolę w tej pozycji, że nawet grając po prostu z figurą mniej, no to tutaj presja na skrzydle królewskim jest nieziemska. I nawet te, te, taka pozycja, co bez, gdybym miał zgadywać, gdybym nie wiedział, nie widział tego paska oceny Stockfisha, no to ja bym powiedział, że czarny, no to ma jakąś przewagę taką plus jeden, plus jeden i pół, bo faktycznie widać jakąś rekompensatę, ale no z ludzkiego punktu widzenia ta rekompensata no nie wydaje się aż taka duża, żeby zapłacić za nią aż trzy punkty.
No a Duda dobrze tutaj zrozumiał, że faktycznie ta koncepcja ma potencjał. No coś niesamowitego. Natomiast w partii w ogóle zostało zagrane skoczek E pięć. Skoczek E pięć jest to próba aktywizacji, no bo faktycznie te figury czarnego stłamszone, te figury czarnego beznadziejne, więc jest to próba wrzucenia tego skoczka do gry, żeby utrudniał, utrudniał grę Polish Fighterowi, utrudniał ten atak. No ale właściwie to jest po prostu woda na młyn. F cztery, skoczek G cztery, no i teraz goniec wtrynił się na B sześć. Więc o dziwo, o dziwo, ten skoczek na D siedem spełniał bardzo ważną funkcję. Ten skoczek zabezpieczał pole B sześć, które teraz nie jest zabezpieczone, no i Duda natychmiastowo to wykorzystuje. Naprawdę Janek tutaj leci perfekcyjnie. W partii hetman D siedem, no to hetman C trzy, wiadomo, próba matowania, a jednocześnie jest to próba bicie, bicie, skoczek bije siedem szach, więc klasyczny motyw zaciągnięcia pod widełki. No ale czarny postanowił, że tutaj po prostu odda figurę, no i jakoś to przeżyje. Ale Duda się nie śpieszy. Duda po prostu goniec E dwa, ponieważ Janek woli zbić tego skoczka, no bo ten z E pięć nie będzie mógł odbić, ze względu na ten motyw matowy. Więc w partii B cztery, no i teraz, uwierzcie lub nie, ale Duda po prostu bije. Jest to bardzo takie, mm, bardzo takie logiczne, ludzkie podejście. Po prostu kasacja tego pionka, który nam utrudnia życie. E, Teraz już są dwa pionki e, za oddanego skoczka, no a aktywność pozostała. No i w partii goniec F sześć, czyli oczywiście próba defensywy, skoczek wrócił na D pięć, brutalne, no ale goniec przestawił się na H osiem, czyli, czyli zawodnik grający czarnymi wychodzi z założenia, że przynajmniej teraz punkt G siedem będzie zabezpieczony, co wygląda zdrowo. No i teraz już Duda zgarnął materiał i bolesne F sześć wtrynił. No F sześć, niezwykle podoba mi się ten ruch, ponieważ ten goniec faktycznie się przydaje w defensywie. No trzeba przyznać, że punkt G siedem zabezpieczony, no ale jednocześnie ten goniec po prostu całkowicie nie ma się gdzie ruszać. Mało tego, grozi już na tym etapie posunięciem skoczek E siedem i czarny musiałby oddawać hetmana. Więc w partii wieża E osiem, no to Duda wkracza do akcji, goniec B siedem, no i teraz Duda wtrącił tego szacha, zbił na D sześć, no i ta końcówka jest po prostu świetna. No trzeba powiedzieć, po prostu wygrana. Tutaj jest figura więcej. Jak policzymy figury na szachownicy, to wyjdzie, że jest porówno, ale z praktycznego punktu widzenia Jest tutaj figura więcej, tym bardziej, że te gońce, ta para gońców w otwartej pozycji radzi sobie świetnie. No i teraz, drodzy widzowie, no mamy tę jedną kostkę brukową, która została położona nie tam, gdzie trzeba, no i która nam zniszczyła cały ten obrazek. Gdyby nie to posunięcie, no to to, by, to byłaby przegenialna partia, naprawdę przepiękna partia w obronie sycylijskiej, no skoczek F pięć, przegenialna ofiara za taką długoterminową inicjatywę. I to wszystko Duda zrobił w blicu. No, genialny zawodnik, bezapelacyjnie. Natomiast w partii Jan Krzysztof zagrał wieża H cztery. I wieża H cztery okazuje się być złym pomysłem, ponieważ teraz wchodzi goniec bije F sześć, a po biciu gońca bicie na E siedem. No i teraz jest troszeczkę problem, no bo powiedzmy, że tę wieżę wycofamy, no to nagle się okazuje, że te piony czarnego zaczynają tutaj zasuwać, a materialnie sytuacja się wyrównała. Więc tutaj, co ciekawe, należało zagrać wieżą na F jeden. Ten pion z F sześć jest kluczowym aspektem pozycji białego, ponieważ on sprawia, że czarny ma figurę mniej. No i teraz już tej sztuczki nie ma, no bo nastąpi bicie i tutaj jeżeli bicie królem, no to goniec C pięć szach, no i ten król musi odchodzić dalej, kolejny szach, król musi odchodzić dalej, no i po prostu dominacja parą gońców, punkt F siedem trzeszczy, no po prostu nie ma się gdzie ruszać. Jeżeli czarny po prostu się wycofa, to goniec D sześć, kasacja skoczka, kasacja pionka, kasacja kolejnego pionka, no pozycja się sypie. A oczywiście jeżeli tutaj wieża zbije, no to zdobycie jakości. Więc no zabrakło tej wisienki na torcie. Natomiast całe szczęście pan Awolodin nie doliczył wariantu i zagrał posunięcie goniec B siedem, po prostu odchodząc tym gońcem. No i teraz po raz kolejny mm, pozycja białego e, jest wygrana, e, ponieważ ten jeden ruch, to jedno tempo e, wystarczyło, żeby biały skonsolidował swoją pozycję i ten goniec na C pięć zerkający na króla z F osiem decyduje o wyniku partii. W partii zostało zagrane G pięć, wieża B cztery. No zobaczcie, jaki piękny obrazek, jak te figury białego dominują w tej pozycji. Goniec ewakuacja, no i po prostu bicie. Zawsze jest to kolejny pionek w gratisie. No i teraz po wieża E D osiem, no trzeba powiedzieć, że Jan Krzysztof no, znalazł kolejny bardzo ładny, genialny ruch według analizy chess kropka comowej.
Mianowicie wrzucił tutaj skoczek G sześć. Skoczek G sześć jest fajnym zakończeniem tego ataku, no bo w partii król E osiem. Jeżeli, jeżeli nastąpiłoby bicie, no to po prostu mat. Mat podwójnym szachem, no bo ten król nie ma gdzie uciekać. Więc król odszedł. No i teraz bicie na E pięć, bicie na D sześć, goniec odbił i nie można zgarnąć tutaj, no bo król zostaje zamatowany. A zobaczcie, jak biednym gońcem cały czas jest ten goniec z H osiem. I w partii poszło bicie na F sześć, goniec B pięć szach, król ewakuacja, skoczek F siedem szach, król dalsza ewakuacja, no i skoczek po prostu wrócił się na E pięć, w partii bicie na A dwa i tutaj szach i partia zakończyła się takim oto matem. Kurczę, no szkoda tego ruchu wieża H cztery, bo była to no, przepiękna perełka. Tutaj oczywiście książkowo Duda poleciał, no i zastosował tę przegenialną koncepcję. Ja gram obronę sycylijską od wielu, wielu lat, właściwie co partię, więc motyw skoczka na F pięć jest znany każdemu Sycylijczykowi. Ale ten motyw y, pojawiał się w sytuacji, kiedy król był na E osiem, prawda? Żeby taką ofiarą skoczka przeprowadzić po prostu atak, otworzyć linię E, no i żeby dopaść tego króla. A tutaj skoczek F pięć zostało zrealizowane tylko po to, żeby zdobyć pole D pięć. I okazało się, że w tym układzie ten skoczek na D pięć tak dominował w pozycji, że mimo straty figury, no to Duda e, przeciwnika e, rozjechał. E, no i gdyby nie to wieża H cztery, no to zaryzykowałbym stwierdzenie, e, że to jedna z najładniejszych partii Dudy w karierze. Naprawdę idea skoczek F pięć genialna i to wszystko na blicu, więc e, na czuja było realizowane. No tylko to wieża H cztery popsuło cały odbiór tej partii. No ale finalnie zwycięstwo, dwa genialne ruchy, także super. No i naprawdę to skoczek F pięć zrobiło na mnie kolosalne wrażenie.